Dowiedzieliśmy się w Dziejach Apostolskich piętnasty rozdział, że postanowiono, Paweł postanowił wraz z innymi apostołami, z starszymi Kościoła, postanowiono, że na pogan nie, nie można nakładać zakonu mojżeszowego. Pozostawili im takie cztery przykazania, tym się kierujcie oraz kierujcie się prawem miłości. Okay? My, Żydzi, sobie będziemy to nakładać, będziemy się to przestrzegać, chociaż też to do końca wiadomo nie było. Wy nie, nie musicie przestrzegać zakonu mojżeszowego. Kochani, jak dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku porozmawiacie z, z Żydami mesjanistycznymi, oczywiście, jak to mi powiedział pewien Żyd mesjanistyczny, ile Żydów mesjanistycznych, tyle wersji interpretacji zakonu mojżeszowego. Jednak jak, powiedz, jak porozmawiacie z nimi, to w, w głównej mierze, z grubsza zgodzą się z tym, że zakon jest dla Żydów. I oni się kłócą między sobą, czy Żydzi mesjanistyczni powinni uznawać zakon na równi z, z Nowym Przymierzem, czy raczej zakon jest taką trochę wytyczną tylko. Takim tylko pokazaniem, co należy robić, co nie należy. W żaden sposób nie jest traktowany jako, przy, jako, jako zakon, jako prawo. Natomiast każdy Żyd mesjanistyczny zgodzi się z tym, że to jest kwestia sporna dla Żydów, że prawo jest dla Żydów. Wy, poganie, nie macie prawa mojżeszowego, wam pogan powierzono tylko prawo miłości oraz te cztery zalecenia, zalecenia. Czy jak można by to nazwać, przykazania takie dodatkowe do prawa miłości. Proszę, porozmawiajcie, kochani, z Żydami mesjanistycznymi, ok? Więc yy, przepraszam bardzo, kochani pastorzy, nauczyciele z interneta, który, którzy nauczacie, że zakon jest dla chrześcijanina. Robicie to wbrew Biblii. Wasza nauka jest niebiblijna. Ok? Albo nie znacie Biblii i robicie to nieświadomie, albo znacie Biblię i robicie to świadomie, co jest jeszcze gorsze. Zakon nie jest dla chrześcijanina. Ok? Ale jak to teraz możesz mordować? Spokojnie. Każdy, kto kocha Boga i bliźniego swego, nie będzie mordował. Ok? Chodzi o to, że zakon nie pełni funkcji prawa, bo za przekroczenie tego prawa był grzech, śmierć.
W nowym prawie masz prawo miłości. I cały zakon streszcza się w prawie miłości. Jednak, gdy przekroczysz nowe prawo, to nie grzeszysz, nie umrzesz za to. Jesteś zbawiony od razu. Okay? Przestrzeganie nowego prawa y, tylko cię przybliża do Boga albo cię oddala od Boga. Jednak nie ma kwestii, czy będziesz zbawiony, czy nie. Stare przymierze, stare prawo w ogóle cię nie przybliżało do Boga, natomiast miało znaczenie, czy będziesz żył, czy umrzesz. Taka jest podstawowa różnica między tymi dwoma prawami. Więc yy, zakon nie jest dla chrześcijan. Jeżeli ktoś was naucza, czy wy nauczacie, że zakon jest dla chrześcijanina, nauczacie to w sposób niebiblijny, jest to nauka niebiblijna, nie zgadzacie się z Biblią. Prosta sprawa, jeżeli chcecie być chrześcijanami biblijnie wierzącymi, zgadzacie się z tym, co jest w Biblii napisane, ok? Więc yy, to jest pierwszy fragment oraz drugi fragment też mówi o tym, nawiązując do, do Soboru Jerozolimskiego, mówi o tym, że zakon nie jest dla chrześcijanina. Dla chrześcijanina jest prawo miłości. Ok? Przelecimy sobie do listu do Galatów, czy jak to woli, listu do Galacjan. Nie będziemy go czytać w całości, chociaż zachęcam oczywiście ci, którzy go jeszcze nie przeczytali w całości, tylko powybieram sobie takie najsmaczniejsze, najlepsze smaczki. Paweł apostoł nie z ludzkiego ustanowienia czy zlecenia, lecz z ustanowienia Jezusa Chrystusa i Boga Ojca, który go wskrzesił z martwych, oraz wszyscy bracia, którzy są ze mną do, kościoł, do kościołów Galacji. Paweł się tu przedstawia jako apostoł nie z ludzkiego ustanowienia, tylko z ustanowienia samego Jezusa Chrystusa. Dlaczego? Bo zarzucano, o co chodzi generalnie w liście do Galacjan. A Paweł głosił poganom, Galacjanie to byli poganie, głosił Ewangelię łaski, czyli że nie trzeba przestrzegać zakonu mojżeszowego, jesteście pod nowym prawem. Okej, pogłosił im, poszedł. W tym czasie właśnie przyszli do niego ci ludzie opisani z dziejów apostolskich, judaizujący, czyli Nazarejczycy, którzy nie byli nawet z postanowienia Piotra czy Jakuba. Przyszli i zaczęli ich nauczać, że trzeba przestrzegać zakon mojżeszowy. No, zarzucili również, że Paweł, ten, który wam głosi Ewangelię, nie jest prawdziwym apostołem, ponieważ on nie wywodzi się z dwunastu apostołów. Jego nie ustanowił Jezus według ciała apostoła. Dlatego Paweł tutaj udowadnia Galacja, Galatom, że jest apostołem. Wprawdzie nie z ustanowienia Jezusa według ciała, jednak z ustanowienia Jezusa według ducha, ponieważ objawił się im Jezus, potem on to tam wszystko opisuje, ponieważ objawił mu się Jezus i ustanowił go apostołem. Również Apostołowie, dwunastu apostołów przyznali yy, na Soborze Jerozolimskim, przyznali Pawłowi yy, tytuł, go, godność apostolską, że jest apostołem. Jest na równi z dwunastoma apostołami. Okay? Ma prawo głosić Ewangelię wśród pogan. No i dalej. Nadziwić się nie mogę, że od tego, który was łaską Chrystusa powołał, tak szybko chcecie przejść do innej Ewangelii. I teraz tutaj to jest bardzo ważne, żeby wyjaśnić. Kochani, kochani, bądźmy jak Berejczycy, ok? Sprawdzajmy, czy tak się rzeczy mają. Ci wszyscy, którzy twierdzą, że nie nauczacie Ewangelii takiej, jaka powinna być, Ewangelii w Biblii. Ci wszyscy w ogóle pastorzy, nauczyciele, którzy zarzucają komuś, że jest heretykiem zwiedzionym, że nie naucza tak jak on, że nie naucza innej Ewangelii, że to jest w ogóle zwiedzenie. Przytacza ten fragment, który zaraz przeczytam. Wyrywa go kompletnie z kontekstu, nie rozumiejąc go do końca w ogóle, o co chodzi. Paweł, który mówi, że e, naucza ktoś was innej Ewangelii, nie miał na myśli Ewangelii łaski i miłości, bo on sam głosił Ewangelię łaski i miłości. Paweł miał na myśli Ewangelię inną, czyli Ewangelię judaizującą, taką Ewangelię, która twierdzi, że oprócz Jezusa masz przestrzegać jeszcze zakon mojżeszowy. To wynika z kontekstu całego listu. Zachęcam, polecam przeczytać nawet jeszcze raz czy dwa razy list do Galacjan. Okay? Oraz nawiązać to do piętnastego rozdziału Dziejów Apostolskich, bo to jest nawiązanie. Innej jednak Ewangelii nie ma, czyli Ewangelii poza Ewangelią Miłości nie ma innej Ewangelii. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową. Ale gdybyśmy nawet my albo anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, czyli różną od Ewangelii łaski, miłości, od Ewangelii, która mówi, że jest tylko prawo miłości, a zakon nie jest dla was, niech będzie przeklęty. Już to przedtem powiedzieliśmy, ale teraz jeszcze mówię. Gdy wam ktoś głosił Ewangelię, gdyby wam ktoś głosił Ewangelię różną od tej, którą od nas otrzymaliście, niech będzie przeklęty. Paweł mówi tutaj, że inna Ewangelia, Ewangelia różna od tej, którą my głosiliśmy, ta Ewangelia różna, inna, to jest Ewangelia judaizująca, to jest Ewangelia, która narzuca wam przestrzeganie zakonu mojżeszowego.
Więc ci wszyscy apostołowie współcześni, prorocy, ewangeliści, pastorzy, nauczyciele z interneta, z YouTube'a, czy z YouTube, jak chcecie. Ci wszyscy, którzy głoszą wam Ewangelię judaizującą, mówiąc, że Jezus coś tam zrobił, niby przyniósł jakieś tam nowe prawo i tak dalej, jednak dalej zakon was obowiązuje, czy nawet wręcz nakazując wam, nakazują wam, że macie przestrzegać szabat, że najlepiej się obrzezajcie, nie jedźcie wieprzowinki, wiecie, kochani, a wcale nie Jezus, tylko Joszua. Ci wszyscy, Paweł do nich mówi, niech bądźcie przeklęci, czyli bądźcie nieszczęśliwi w tym, co nauczacie, bo to, co nauczacie, nie przynosi szczęście, czyli błogosławieństwo, tylko przynosi przekleństwo, czyli nieszczęście. Ci wszyscy właśnie, którzy nauczacie judaizującej Ewangelii, że zakon jest dla chrześcijanina, Paweł określił was już dwa tysiące lat temu, że głosicie inną Ewangelię, różną od tej, którą Paweł głosił. Paweł głosił Ewangelię łaski, Ewangelię miłości. Wprawdzie to była Ewangelia śmierci i zmartwychwstania, jednak to była Ewangelia miłości, gdzie Jezus przyniósł nowe prawo, prawo miłości, a zakon już nie obowiązuje i że od tej pory nie jesteś zbawiony z zakonu, tylko z wiary w Jezusa, z tego, co On zrobił, z tego, co głosił, co On zrobił. I taką Ewangelię wam głosiłem, mówi Paweł, a wszyscy ci, którzy głoszą wam inną Ewangelię, czyli wiadomo, że chodziło i Paweł wiedział, o co mu chodzi, i Galaci wiedzieli, o co mu chodzi, gdy mówił inną Ewangelię, miał na myśli Ewangelię judaizującą, Ewangelię, która twierdziła, że trzeba przestrzegać zakon mojżeszowy. Rozumiecie już, jaki jest kontekst tego? Gdy zarzucacie komuś, że głosi miłość, że głosi podążanie za Duchem Świętym, to zarzucacie, że głosi inną Ewangelię i bierzecie ten cytat. Jednak Pawłowi nie chodziło o to. Pawłowi chodziło zupełnie o co odwrotnie. Ci, którzy głoszą Ewangelię judaizującą, wyrywają ten fragment i twierdzą, że ten, kto głosi Ewangelię miłości, Ewangel- głosi Ewangelię inną od tej, którą głosił Paweł. A jest zupełnie na odwrót. No kochani, no jak my czytamy Biblię? Ze zrozumieniem czy nie? Bądźmy Berejczykami, ok? Sprawdzajmy, czy tak się rzeczy mają. Zadawajmy trudne pytania. Myślmy trzeźwo przede wszystkim.
Oświadczam wam, yy, oświadczam więc wam, bracia, że głoszona przeze mnie Ewangelia nie jest wymysłem ludzkim. Nie, nie otrzymałem jej bowiem, ani nie nauczyłem od jakiegoś człowieka, lecz objawił mi ją Jezus Chrystus. Tutaj Paweł teraz się tłumaczy, yy, że to, co głosi, to nie jest jakiś wymysł ludzki, tylko to otrzymał od Jezusa Chrystusa. Co również się zgodziło, co również apostołowie, dwunastu apostołów tak zwanych, starsi, bracia pańscy, oni się zgodzili z Pawłem. Okej, głosi słuszną Ewangelię. Wśród pogan głosi Ewangelię e, miłości. Ewangelia, która mówi, że zakon nie jest dla chrześcijanina. Jak w żarliwości dla judaizmu przewyższałem wielu moich rówieśników z mego narodu. Jak byłem szczególnie wielkim zapaleńcem w zachowywaniu tradycji moich przodków. Kochani, Paweł był faryzeuszem. On znał zakon Mojżesza, żył z zakonem Mojżesza za pan brat, można by tak powiedzieć. Znał zakon mojżeszowy, miał to wszystko w tym malutkim paluszku. Okay? Więc on, gdy głosił, chcę nam tutaj powiedzieć, że on, gdy głosił Ewangelię miłości, która mówiła, że zakon już nie obowiązuje chrześcijan, nie obowiązuje pogan, a my wszyscy jesteśmy przecież z pogan, to wiedział, co głosi, wiedział, o czym mówi. Okay? Gdy jednak spodobało się temu, który wybrał mnie jeszcze w łonie matki mojej i powołał łaską swoją, aby objawić Syna swego we mnie, bym Ewangelię o nim głosił poganom, natychmiast nie radząc się ciała, nie radząc się ciała i krwi, czyli apostołów, ani nie udając się, czyli dwunastu apostołów, tak, ani nie udając się do Jerozolimy, do tych, którzy apostołami stali się pierwej, nie ja, skierowałem się do Arabii, a później znowu powróciłem do... No i tutaj Paweł opisuje, co się stało, działo z nim yy, po, po jego nawróceniu. Okay? Przejdźmy sobie dalej. Więc tutaj dalej opisuję chociażby wydarzenia z Soboru Jerozolimskiego, gdzie było zebranie w Jerozolimie. A było to w związku, drugi rozdział, a było to od czwartego <laughs> wersetu. A było to w związku z tym, że na zebranie weszli bezprawnie fałszywi bracia, którzy przyszli podstępnie wybadać naszą wolność, jaką mamy w Chrystusie Jezusie, aby nas ponownie pogrążyć w niewolę. Mimo to, że starsi apostołowie oraz Paweł z Barnabą uzgodnili to, że zakon nie jest dla, dla pogan i uzgodnili tak zwany podział, że Piotrek wraz ze swoimi tam kolegami będzie głosił Ewangelię wśród Żydów, a Paweł ze swoimi kolegami będzie głosił Ewangelię wśród pogan. I że Paweł, głosząc Ewangelię wśród pogan, głosimy Ewangelię łaski oraz te cztery zalecenia, które tam wcześniej mówiłem.
Od nierządu, powstrzymanie się od tego, co duszone, od krwi i od składania ofiary bożkom. To wszystko uzgodnili. Pomimo tego, że to uzgodnili, to byli na zebraniach, jak to Paweł określa, fałszywi bracia, którzy judaizowali, którzy krzyczyli, krzyczeli wprost, że również poganie mają przestrzegać zakon. Nie udało im się to. Doskonale znamy wynik soboru w Jerozolimie, pomimo tych fałszywych braci, którzy chcieli, jak to Paweł opisuje, pogrążyć ich w niewolę, czyli zarzucić im przestrzeganie dziesięciu przykazań, przestrzeganie zakonu mojżeszowego. Bo kochani, bo jeżeli sobie nawet część zakonu odejmiemy, a część będziemy dalej uznawać w postaci dziesięciu przykazań, to nie ma czegoś takiego, bo jak dobrze znamy Biblię, a zakładam, że, że chrześcijanie biblijnie wierzący dobrze znają Biblię, więc jak dobrze znamy Biblię, to czytamy w Biblii, że zakon traktuje się jako całościowy. Więc jeżeli przekroczysz przykazanie w jednym, to przekraczasz przykazanie we wszystkim. Okay? Więc nie da się części przykazania odciąć, części nie uznawać, a części uznawać, bo zakon traktowany jest jak całość. Więc albo całość znosisz, albo całość uznajesz. Nie możesz część znieść, część uznawać. Jest to chociażby niebiblijne. Stwierdziliśmy, i to tutaj właśnie postanowienie Soboru, które już wcześniej znamy z dziejów apostolskich, stwierdziliśmy, że mnie, czyli Pawłowi, zostało powierzone głoszenie Ewangelii wśród nieobrzezanych. Podobnie jak Piotrowi wśród obrzezanych. Ten bowiem, którym współdziałał z Piotrem w apostołowaniu obrzezanych, współdziałał i ze mną wśród pogan. I uznawszy daną mi łaskę, Jakub, Kefas i Jan, czyli Jakub Sprawiedliwy, Piotr apostoł, Jan apostoł, uważani za filary, podali mnie i Barnabę prawicę na znak wspólnoty, byśmy szli do pogan, oni zaś do obrzezanych, bylibyśmy pamiętali o ubogich, co też gorliwie staramy się czynić. Więc zarówno tak zwany filar Kościoła w Jerozolimie, jak i Piotr, jak i Paweł uzgodnili wspólnie to, że poganom nie można narzucać zakonu mojżeszowego, że poganie są pod zakonem ducha, co Paweł, o czym Paweł pisze chociażby w liście do Rzymian. Jak my czytamy Biblię? Jak my rozumiemy to, co czytamy? My wszyscy, którzy tam, wiecie, narzucamy drugiemu przestrzeganie zakonu? Jak, jak czytamy Biblię ze zrozumieniem? Kochani, ci wszyscy bracia i siostry, którzy narzucacie drugiemu przestrzeganie, rozumiem, okej, możemy się kłócić, jeżeli nauczacie do Żydów, <laughs> że oni powinni przestrzegać zakonu, dobra, ale raczej e, Macie w swoich wspólnotach, w swoich kościołach pogan, czyli chrześcijan z pogan, a do nich nie jest kierowany zakon Mojżesza. Oni nie powinni uznawać zakonu mojżeszowego. Nie wolno im głosić zakonu mojżeszowego. I o tym mówi Biblia jasno i wprost. Więc jak to czytacie Biblii, Biblię, nauczyciele Boży? Jak czytacie Biblię chrześcijanie biblijni, którzy twierdzicie, że zakon jest dla was? O, tutaj znajdziecie mnóstwo fragmentów ze Starego Przymierza, który mówi, jak wspaniały, piękny jest ten zakon. No ale co z tego, jak mamy napisane w Galacjan i w dziejach apostolskich, że ten zakon nie jest dla was. Dla was jest prawo, dla was jest prawo miłości. Okay? Prawo miłości streszcza stary zakon w sobie. Jeżeli kogoś kochasz, to ani go nie zabijesz, ani go nie zgwałcisz, ani nie ukradniesz mu nic. Jednak nie jesteśmy pod zakonem Mojżesza, bo gdy bylibyśmy pod zakonem Mojżesza, to ten zakon uniemożliwia nam rozwijanie relacji z Ojcem oraz jak przekroczysz ten zakon, to czeka cię grzech i śmierć, brak zbawienia. Natomiast będąc pod nowym prawem, prawem miłości, jesteś dzięki Duchowi Świętemu, który jest w twoim sercu, masz możliwość rozwijania relacji z Bogiem, nazywanie, nazywanie Go swoim Ojcem oraz yy, za przekroczenie prawa miłości nie czeka cię grzech i śmierć. Przekraczając prawo miłości, oddalasz się tylko od relacji z Ojcem. Potem się przybliżasz, ale życie wieczne masz zagwarantowane. To jest różnica. Będę jeszcze o niej mówił. Więc nie jesteśmy pod zakonem żydowskim, nie jesteśmy pod zakonem Mojżesza. Ci wszyscy, którzy twierdzą, że, so, że jesteśmy pod zakonem i którzy nauczacie, że jesteśmy pod zakonem, albo nie znacie Biblii, albo ją ignorujecie, no nauczacie czegoś niebiblijnego. Okay? Kto tu jest bardziej biblijny? Jedziemy dalej. I tutaj bardzo ciekawa sprawa następuje od jedenastego wersetu. Gdy następnie Kefas, czyli Piotr Apostoł, przybył do Antiochii, otwarcie mu się sprzeciwiłem, bo na to zasłużył. Zanim jeszcze nadeszły niektórzy, nadeszli niektórzy z otoczenia Jakuba, brał udział w posiłkach z tymi, którzy pochodzili z pogaństwa, czyli chrześcijanami z pogan. Kiedy jednak on się, oni się zjawili, począł się odsuwać i trzymać z dala, bojąc się tych, którzy pochodzili z obrzezania. To jego nieszczere postępowanie podjęli też inni pochodzenia żydowskiego, tak że wciągnięto w to udawanie nawet Barnabę.
Gdy więc spostrzegłem, że nie idą słuszną drogą, zgodną z, z prawdą Ewangelii, powiedziałem Kefasowi wobec wszystkich: jeżeli ty, choć jesteś Żydem, żyjesz według obyczajów przyjętych wśród pogan, a nie wśród Żydów, to jak możesz zmuszać pogan do przyjmowania zwyczajów żydowskich? Kochani, nawet jak postanowienie w Jerozolimie zapadło, to nie wszyscy Żydzi z tym się, nie wszyscy Nazarejczycy, tak zwani chrześcijanie z Żydów, się z tym zgodzili. I no, nie ukrywajmy się, naród żydowski ma to do siebie, że traktuje się z wyższością w stosunku do innych. Również Nazarejczycy mieli to do siebie, że traktowali się z wyższością, stawiali się wyżej niż chrześcijanie z pogan. Dlatego nie do końca, wiecie, o ile poganie przyjęli to postanowienia z ulgą, <laughs> niektórzy Nazarejczycy też, w tym Piotr, to jednak działały takie stronnictwa, które, które nie zgadzały się z tym postanowieniem, które, które dalej, pomimo że już nie narzucali chrześcijanom zakonu, to dalej uważali siebie za, za coś lepszego od chrześcijan z pogan. Więc wciągnięto w, wciągnięto w tą grę chociażby Piotra i Barnabę, przez to, że Piotr, gdy był sam, to zadawał się z poganami, jednak gdy przyszli ci ludzie właśnie, którzy traktowali się za coś lepszego niż chrześcijanie z pogan, Piotr się odsunął, okay? Barnaba również, gdzie potem Paweł mu to jawnie wyjawił, że co potem dalej też opisuje, że nie ma różnicy między poganami a Żydami. Okay? To jest jedno też z głównych przesłań Pawła w jego listach. Nie ma różnicy między Żydami a poganami. Wszyscy jesteśmy nowym stworzeniem, wszyscy jesteśmy jedno w Chrystusie Jezusie. Okay? Więc ten duch, który w tamtych czasach, który gdzieś troszeczkę w naszych czasach też działa, który dzieli nas na, na, na judaizujących i niejudaizujących, na lepiej wyznających, lepiej, lepiej wierzących w Boga i lepiej znających prawo niż reszta. Nie ma czegoś takiego. Nie ma uczonych w piśmie i nieuczonych w piśmie. Nie ma Żydów i pogan. Wszyscy jesteśmy jedno w Bogu. Okay? My jesteśmy Żydami z urodzenia, a nie pogrążonymi w grzechach poganami, mówi Paweł. A jednak przeświadczeni, że człowiek osiąga usprawiedliwienie nie dzięki uczynkom wymaganym przez prawo, lecz jedynie dzięki wierze w Jezusa Chrystusa. My właśnie uwierzyliśmy w Chrystusa Jezusa, by osiągnąć usprawiedliwienie dzięki wierze w Chrystusa, a nie dzięki uczynkom wymaganym przez prawo. Jako że nikt nie osiągnie usprawiedliwienia dzięki uczynkom wymaganym przez prawo. No chyba jaśniej nie da się to opisać. Paweł tu pisze jasno i wprost. Zbawienie jest z łaski, a nie z prawa, co wszyscy się z tym zgodzimy. Zbawienie jest z wiary, a nie z prawa, a nie z uczynków prawa.
Więc yy, przestrzeganie prawa jest bezcelowe, bo nie osiągniesz usprawiedliwienia z prawa. Mało tego, pogrążysz się w niewoli. Okay? Więc Sobór w Jerozolimie jasno usta- ustanowił, że chrześcijanie z pogan nie mają prawa, nie przestrzegają prawa. Okay? Ci chrześcijanie z Żydów mogą sobie przestrzegać prawo, mogą nie, to już jest różnie u nich. Jednak chrześcijanie z pogan, czyli współcześni chrześcijanie, nie mają prawa. Prawo ich nie obowiązuje. I o tym mówi jasno wprost Biblia. A jeżeli to, że szukamy usprawiedliwienia w Chrystusie, poczytuje się nam za grzech, to i Chrystusa należałoby uznać za sprawcę grzechu. Żadną miarą. A przecież wykazuje, że sam przestęp... A przecież wykazuję, że sam przestępuję prawo, gdy na nowo stawiam to, co uprzednio zburzyłem. Prawo się tu przyznaje, że on sam yy, prawo nie uznaje. Porzuca prawo. Tymczasem ja dla prawa umarłem przez prawo, aby żyć dla Boga. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. Teraz zaś już nie żyję ja, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Jezusa, w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Nie mogę odrzucić łaski danej przez Boga. Jeżeli zaś usprawiedliwienie dokonuje się przez prawo, to Chrystus umarł na darmo. Ci wszyscy pastorzy, apostołowie Boży, którzy, narzu- którzy narzucają nam prawo mojżeszowe, oni twierdzą, że Chrystus umarł na darmo, że On coś przyszedł, coś tam ustanowił, coś zrobił, ale dalej obowiązuje zakon Mojżesza, czyli że jak złamiesz, to umierasz, idziesz do piekła. Dalej twierdzą, że jak y, będziesz heretykiem, czy posłuchasz heretyka, to złamiesz zakon mojżeszowy i idziesz za to do piekła. Oni twierdzą, że Chrystus umarł na darmo. Oni nie wiedzą, po co Chrystus przyszedł tutaj na tą ziemię. Kochani chrześcijanie biblijni wierzący, czy wy wiecie, po co Chrystus przyszedł na ziemię? Co wy macie napisane, napisane w waszej księ- świętej księdze? W waszej świętej księdze? Po co Chrystus przyszedł na ziemię? Po to, żeby dalej było prawo? Gdzie nawet sama Biblia mówi, że nie ma już prawa dla chrześcijan. Prawo zostało zniesione. Jak czytacie pisma, listy Pawłowe? Jak czytacie dzieje apostolskie? O nierozumni Galaci, któż was urzekł, was, przed którymi oczami nakreślono obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Tego jednak chciałbym się od was dowiedzieć. Czy ducha otrzymaliście dzięki uczynkom wymaganym przy, przez prawo, czy z powodu posłuszeństwa wierze?
Z jakiego powodu otrzymaliście prawo ducha? Z wiary? Czy z tego, że tak ładnie przestrzegacie zakon mojżeszowy, który nie jest dla was? To tak jakby Polak mieszkający w Polsce, mający obywatelstwo polskie, nie przestrzegał prawa polskiego, yy, tylko przestrzegał na przykład prawo Arabii Saudyjskiej. Tak? I usilnie twierdził, że prawo Arabii Saudyjskiej jest dla niego. Nie. Paweł mówi, że zakon mojżeszowy, prawo Arabii Saudyjskiej nie jest dla chrześcijan z pogan, nie jest dla Polaka. Dla chrześcijan z pogan, dla Polaka, Niemca, Ukraińca, Rosjanina jest prawo miłości. Okay? Natomiast na tych wszystkich, którzy polegają na uczynkach wymaganych przez prawo, ciąży przekleństwo, ciąży nieszczęście. A że w prawie yy, nikt nie osiąga usprawiedliwienia przed Bogiem, wynika stąd, że sprawiedliwy, sprawiedliwy będzie żyć dzięki wierze. Okay? Z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, stawszy się dla nas przekleństwo, przekleństwem. Paweł nazywa prawo mojżeszowe przekleństwem. I z tego przekleństwa Chrystus nas wykupił, dając nam nowe prawo, prawo miłości.